Szanowni Państwo, rozpocznijmy naszą dzisiejszą uroczystość od odegrania hymnu narodowego.
Strona obca przemoc wzięła, szalona odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Jak na przykład zwyciężyć mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim
Dziękuję. Szanowni Państwo, sto dwadzieścia dwa lata temu urodził się rotmistrz Witold Pilecki. Dzisiaj spotykamy się tutaj na warszawskim Żoliborzu przy Alei Wojska Polskiego, niedaleko domu, z którego Witold Pilecki udał się na misję do Auschwitz.
Chcemy upamiętnić tego wielkiego polskiego bohatera. Chcemy podziękować, że był i walczył dla Polski. Chcemy w sposób radosny upamiętnić dzisiaj ten je- dzień jego urodzin. Przez dwanaście ostatnich lat odbyło się dziesięć edycji Warszawskiego Marszu Pileckiego, które miałem zaszczyt organizować. W międzyczasie, jak zaczynaliśmy, były to oddolne inicjatywy młodzieżowe. Bardzo się cieszę, że dzisiaj też wiele osób, które zaczynało wtedy ten marsz organizować jako pewna koalicja młodzieżowych organizacji, też są dzisiaj tu z nami. Cieszymy się, że przez ten cały czas powstało wiele instytucji państwa polskiego, które promuje postać Witolda Pileckiego. Czujemy, że jest on obecny w coraz większych, większej ilości obszarów, w kulturze, ale też w szkołach. Jest coraz więcej szkół imienia Witolda Pileckiego. Dlatego dzisiaj przyszliśmy tutaj złożyć wieńce w hołdzie rotmistrzowi Pileckiemu. Nie organizowaliśmy w tym roku marszu, ponieważ uważamy, że w tym roku większy akcent powinien zostać nałożony na inną majową datę, czyli dwudziestego piątego maja, czyli siedemdziesiątą piątą rocznicę śmierci i na pewno wtedy będą duże uroczystości w Warszawie. A dzisiaj w taki sposób ze wszystkimi tutaj obecnymi chcemy upamiętnić tego wielkiego Polaka. Na początku chciałbym poprosić, aby głos zabrał pan Jarosław Wróblewski z Muzeum Żołnierzy Wyklętych i Więźniów Politycznych P R L, który opowie nam na pewno więcej o postaci Witolda Pileckiego.
Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Właśnie stoimy pod przy pomniku człowieka, który, można powiedzieć, przekracza nas, przekracza swoją epokę. Fascynujemy się nim. Jest dla nas wzorem niedoścignionym odwagi, miłości do Polski, służby drugiemu człowiekowi, kimś jakby z innego wymiaru. I ten pomnik też to pokazuje, to pęknięcie Szczelina, przez którą on wychodzi, przenika, przebija system, jakąś skostniałą formę. Idzie naprzód, patrzy przed siebie, taki zdecydowany, dumny na tym pomniku, ale taki spokojny też. Człowiek wielowymiarowy, człowiek poza schematem zupełnie. Napisałem o nim książkę, taką biografię Rotmistrz, i myślałem, że ona jest jakaś pełna, a on mnie ciągle czymś zaskakuje. Ciągle nie powiedział ostatniego słowa, dowiadujemy się o wielu nowych wydarzeniach z jego życia. I można o nim opowiadać godzinami, bo na to zasługuje. Ale dzisiaj właśnie to miejsce na Żoliborzu szczególne, bo świat, dla świata Witold Pilecki jest osobą, która poszła na ochotnika do niemieckiego obozu Auschwitz. Właśnie tu z kamienicy numer czterdzieści, mieszkania siedem, wyszedł we wrześniu czterdziestego roku do łapanki. Niemcy zabierali młodych mężczyzn, szli z nimi na plac Wilsona, tam była taka koncentracja. Byli przewożeni na ulicę Szwoleżerów, niedaleko stadionu Legii Warszawa. Tam następowała selekcja. Są takie pytania, skąd wiedział, że trafi do Auschwitz, że znajdzie się w Oświęcimiu? Właśnie Witold Pilecki jako konspirator, jako człowiek, który, mam wrażenie, widział więcej niż inni, zobaczył, jak wygląda ta selekcja, kto gdzie trafia, w której może kolejce się ustawić, ale już tam następowało to bicie, to pokazywanie e, niemieckiej przemocy wobec tych e, polskich jeńców, jakby nie było. I stamtąd trafił właśnie do Auschwitz z misją poznania tego obozu, pomocy kolegom, dwóm z Tajnej Armii Polskiej. Przeżył, myślę, wstrząs, szok. Już jak się czyta raport Witolda, to traktowanie, te psy, krzyki, ci agresywni esesmani wobec tych, mam wrażenie, bardzo zdziwionych, gdzie są Polaków. Trafiają do piekła, zaczyna się bicie, zaczyna się codzienna walka o przetrwanie.
On jest tam dwa lata i siedem miesięcy i zdaje całkowicie ten egzamin, pomaga swoim podkomendnym, chociaż nie jest tym, który kieruje. Zresztą zawsze mam wrażenie, Witold Pilecki był kimś, kto nie był w tym pierwszym szeregu. Miał taką naturę, był mózgiem wielu przedsięwzięć, ale był właśnie taki pod tym względem wycofany, ale skuteczny. I taki, właśnie szukałem klucza, dlaczego Witold Pilecki był tak skuteczny. Stworzył y, siatkę, która miała, rozmawiałem z panem Adamem Cyrą, który jest historykiem właśnie tego obozu, mówił, że tak czterysta pięćset osób, może więcej nawet było. pięciuset podkomendnych, w dużej mierze polskich żołnierzy. I zrobić siatkę, stworzyć pod nosem Niemców, która funkcjonuje, która zbiera informacje, zbiera medykamenty, ma kontakty poza obozem. To jest jakiś fenomen naprawdę na skalę świata. I on tego dokonał. W tym roku też jest taka sto piętnasta rocznica urodzin Wincentego Gawrona, takiego górala z Limanowej, który pracował razem z Witoldem Pileckim. Mam wrażenie, że się przyjaźnili. Właśnie jego książka Ochotnik do Auschwitz, która opisuje wspomnienia Gawrona, tytuł mówi o, o Pileckim. Tam jest taka sytuacja, że on będzie uciekał z obozu, Gawron, i Witold Pilecki przygotowuje go, co ma powiedzieć, co ma przekazać komendzie Armii Krajowej, że mordują tutaj Słowaków, mordują Żydów, mordują jeńców radzieckich, Polaków. Musisz to wszystko powiedzieć, musisz to przekazać. I te raporty szły ustne poza y, te druty. I Witold Pilecki, szukałem takiego klucza, dlaczego on miał taką y, właśnie skuteczność tych działań. Dlatego, że był tam żołnierzem, nie był więźniem. Był żołnierzem, który ma swoje zadanie do wykonania. Miał inną percepcję jakby tej, tej zrozumienia tej całej sytuacji potwornej. Świat o tym wie i to jest ważne. Ale Witold Pilecki to jest czterdzieści siedem lat życia. To nie jest tylko dwa lata i siedem miesięcy. I to jest też człowiek, który, właśnie ten pomnik z boku jest napisane harcerz. Jakby jego życie zaczyna się takie, czy patriotyczne, czy takie społeczne, od wejścia w szeregi harcerskie.
I później cała jego służba to jest właśnie taka. Być dla drugiego człowieka, być rycerskim, mówić prawdę. I to, gdzie inni może bali się wchodzić, on niemal biegł. Miał coś, co go popychało do tego. I to jest jakaś siła, myślę, że powinniśmy się tego od niego uczyć. Że miał w sobie to coś, co nie dawało mu takiego spokoju. Wymagał od siebie, myślę, że był w tym perfekcyjny, ratował tu rodzinę Barbarę Abramow-Newerly. Właśnie miał genialną pamięć, wszystko zapamiętywał. Raport, ile rzeczy wyniósł właśnie w, w, w głowie, ile szczegółów opisał. Miał w sobie takiego właśnie geniusza. I dzisiaj właśnie oddajemy mu hołd i chcę, żebyście nosili go w sercu bardzo głęboko, jeżeli mogę o to poprosić, dlatego że on jest żywy, on walczył o Polskę, w której my żyjemy dziś, którą się cieszymy. On jej nie dożył, ale wiedział, że taki czas nastąpi. To jego przesłanie, właśnie starałem się tak żyć, aby w godzinie śmierci mógł się bardziej cieszyć niż lękać. I nie są to słowa musiałem tak żyć, chciałem tak żyć. Starałem się. Raz wyszło, może raz nie wyszło. Starałem się tak żyć, aby tego życia nie zmarnować. I myślę, tęsknił za ukochanym Wilnem, za Sokurczami, za tym czasem, kiedy był szczęśliwy. Przyszedł czas wojny, zdał ten egzamin. Może najtrudniejszy, ale najpiękniejszy czas jego życia to jest druga Rzeczpospolita właśnie. Kiedy mógł budować, mógł coś robić dla innych ludzi. Starał się tak żyć, aby w godzinie śmierci cieszyć się niż lękać. Chwała bohaterowi naszemu. Dziękuję.
Dziękuję. Poproszę o zabranie głosu pana Piotra Mazurka, współprzewodniczącego Rady Dialogu z Młodym Pokoleniem, radnego Miasta Stołecznego Warszawy.
Bardzo dziękuję, Szanowni Państwo. Dziękuję przede wszystkim za zaproszenie i bardzo się cieszę, że możemy się po raz kolejny, jak co roku, spotkać w gronie przedstawicieli środowisk patriotycznych, aby oddać hołd Witoldowi Pileckiemu. Na wstępie przekazuję Państwu serdeczne pozdrowienia od pana profesora Piotra Glińskiego, wicepremiera, ministra kultury i dziedzictwa narodowego, który niestety nie może być w tym roku z nami, chociaż bardzo często bywał na tych uroczystościach. Dzisiaj jest na konwencji programowej Prawa i Sprawiedliwości, gdzie prowadzi jeden z paneli, ale na pewno duchowo jest z nami i serdecznie Państwa pozdrawia.
Szanowni Państwo, bardzo ważne słowa padły tutaj na początku ze strony prowadzącego i organizatora Mateusza Luśni. Bardzo istotne jest to, że organizacje pozarządowe, ruchy obywatelskie oddolnie upomniały się o pamięć o naszych bohaterach, o żołnierzach wyklętych, o rotmistrzu Witoldzie Pileckim, o wielu bohaterach opozycji późniejszej antykomunistycznej, Solidarności Walczącej, wielu różnego rodzaju postaciach, które przez bardzo długi czas niestety w trzeciej Rzeczypospolitej pozostawały na marginesie życia publicznego i to jest wielkie osiągnięcie społeczeństwa obywatelskiego w Polsce. Absolutnie nie możemy sobie dać wmówić, tak jak nam niektórzy wmawiają, że społeczeństwo obywatelskie powinno nam się kojarzyć z L G B T, z gender, z innymi tego typu rzeczami. Społeczeństwo obywatelskie jest bardzo pluralistyczne w Polsce i to sukcesem ruchów obywatelskich, oddolnych, państwa, którzy tutaj przychodzicie, tego typu osoby jak Witold Pilecki powróciły do świadomości społecznej polskiego społeczeństwa, polskiego narodu. Oczywiście niezwykle ważne jest także to, że po dwa tysiące piętnastym roku instytucje polskiego państwa upomniały się także o naszego bohatera. Powstał między innymi Instytut Pileckiego, Muzeum Dom Rodziny Pileckich i w bardzo wielu jeszcze innych instytucjach, między innymi reprezentowanym tutaj Muzeum Żołnierzy Wyklętych i Więźniów Politycznych P R L w Warszawie i także oczywiście w, w szeregu jeszcze innych instytucji Witold Pilecki jest obecny, jest przypominany. W Muzeum drugiej wojny Światowej trzeba było stoczyć batalię sądową o to, żeby mógł być obecny tam, gdzie jego miejsce, w godnym miejscu na ekspozycji, ale udało się to panu dyrektorowi, obecnie prezesowi I P N u Karolowi Nawrockiemu i jego współpracownikom doprowadzić do końca, więc musimy cały czas pamiętać o tym, że ta walka o pamięć o naszych bohaterach się nie zakończyła. Ona się na pewno nie zakończyła w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, ale ona się także nie zakończyła teraz, dlatego że instytucje rządowe, instytucje publiczne, nawet te najlepiej działające, mają to do siebie, że mają pewną kadencyjność, mają pewną niestabilność związaną również z czynnikami politycznymi. Bardzo ważne jest oczywiście to, że one działają i dzięki ich działalności bardzo wielu ludzi dowiedziało się o tym, kim był Witold Pilecki, ale uważam i chciałbym również zaapelować o, myślę, że nie trzeba o to apelować, ale, ale warto to powiedzieć, żeby te wszystkie działania, które podejmowaliśmy, podejmujemy jako środowiska społeczne, oddolne, obywatelskie, organizacje pozarządowe, kontynuować, niezależnie od tego, czy państwo w tej sprawie działa lepiej czy gorzej. Dlatego, że dzięki temu, że taka tradycja wspaniała powstała, między innymi tych spotkań wokół postaci Witolda Pileckiego, stworzyło się pewne środowisko, które w wielu sprawach ze sobą współpracuje, które zmienia rzeczywistość na lepsze, które na wielu poziomach, w wielu obszarach współdziała, współpracuje i niezależnie od tego, czy państwo działa, czy nie działa, to na te organizacje, na te środowiska zawsze można liczyć i zawsze pamiętamy i będziemy pamiętać. Pamiętajmy i spotykajmy się tutaj w kolejnych latach jak najliczniej, jeszcze liczniej niż dzisiaj, chociaż dzisiaj także jest bardzo wiele organizacji tutaj reprezentowanych. Wszystkim za to serdecznie dziękuję i myślę, że będziemy się także widzieć dwudziestego piątego maja, tak jak już tutaj organizator powiedział, także zachęcam do udziału w tych uroczystości. Cześć i chwała bohaterom. Bardzo dziękuję.
Przejdźmy teraz do uroczystego złożenia wieńców. Proszę delegację o uformowanie. Szanowni Państwo, w imieniu wiceprezesa, w imieniu wicepremiera, ministra kultury i dziedzictwa narodowego profesora Piotra Glińskiego wieniec składa pan Piotr Mazurek. W imieniu Fundacji Projekt Patriotyzm wieniec składa wiceprezes Fundacji Jan Luśnia. W imieniu Muzeum Żołnierzy i Więźniów Poli- Żołnierzy Wyklętych i Więźniów Politycznych P R L wieniec składa pan Jarosław Wróblewski. W imieniu Fundacji Służba Niepodległej wieniec składa prezes Mateusz Feszler. W imieniu Rady Dialogu z Młodym Pokoleniem wieniec składa pan Artur Nowak, sekretarz Rady.
W imieniu Instytutu Patriotycznego wieniec składa pan Piotr Balcerowski. W imieniu Fundacji Młode Kresy wieniec składa pan Mirosław Kapcewicz. Znicze składają przedstawiciele Stowarzyszenia Grupa Historyczna Zgrupowanie Radosław. Szanowni Państwo, powoli będziemy kończyć naszą dzisiejszą uroczystość. Chciałem przeczytać, można powiedzieć, podsumowanie z raportu, który napisał Witold Pilecki. Nie jest to ważne, co napisałem dotychczas na tych kilkudziesięciu stronach, szczególnie dla tych, co będą je czytać tylko jako sensację. Lecz tutaj chciałbym pisać tak wielkimi literami, jakich nie ma niestety w maszynowym piśmie.
Żeby te wszystkie głowy, co pod pięknym przedziałkiem mają wewnątrz przysłowiową wodę i matkom chyba tylko mogą dziękować za dobrze sklepione czaszki, że owa woda im z głów nie wycieka, niech się trochę zastanowią głębiej nad własnym życiem, niech się rozejrzą po ludziach i zaczną walkę od siebie, ze zwykłym fałszem, zakłamaniem, interesem podtasowanym sprytnie pod ideę, prawdę, a nawet wielką sprawę. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować w imieniu organizatorów, czyli Fundacji Projekt Patriotyzm i Fundacji Służba Niepodległej, Państwu za dzisiejszą obecność. Chciałbym podziękować naszym patronom honorowym, panu wicepremierowi, ministrowi kultury i dziedzictwa narodowego, profesorowi Piotrowi Glińskiemu, panu ministrowi obrony narodowej Mario, Mariuszowi Błaszczakowi, a także Muzeum Żołnierzy Wyklętych i Więźniów Politycznych P R L, którego przedstawiciel dzisiaj przemawiał. Jednocześnie chciałbym zaprosić, e, można powiedzieć w imieniu właśnie naszego patrona honorowego, na uroczystości dwudziestego piątego maja, które będą przy ulicy Rakowieckiej. A także, jak Państwo słyszeli, pan Jarosław Wróblewski jest autorem biografii o rotmistrzu Pileckim i spotkanie autorskie tej, i promocja książki będzie miała miejsce dwudziestego siódmego maja również w Muzeum Żołnierzy Wyklętych i Więźniów Politycznych P R L przy ulicy Rakowieckiej, na co serdecznie Państwa zapraszam. Dziękuję jeszcze raz za obecność. Pamiętajmy o rotmistrzu nie tylko dzisiaj, nie tylko dwudziestego piątego maja, ale także na co dzień, szczególnie w dzisiejszych czasach. Pamiętajmy, że to był człowiek, który łączył, nie dzielił, który potrafił zorganizować siatkę w obozie, gdzie było bardzo ciężko, to było piekło na ziemi, a mimo to potrafił tam wzbudzić też w ludziach pewnie nadzieję. Więc w tych czasach, jakie dzisiaj mamy, kiedy za wschodnią granicą toczy się wojna, też nie dajmy się podzielić, starajmy się właśnie brać za przykład rotmistrza Pileckiego, bądźmy jednością. Jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję. Do zobaczenia przy kolejnych okazjach, mam nadzieję też za rok.